Woda jest, alleluja! Pozbyliśmy się tej debilnej, bezsensownej, żałosnej, przyspieszającej rozgrywkę postaci. Teraz możemy spokojnie lamić i powtarzać wiele razy jeden element. Witam, z tej strony Manaick i wracamy do księcia Persji, czyli do naszego szaleństwa po ścianach i różnych innych głupich rzeczach, a tak naprawdę mówiąc po do wielu błędów głupich, bezsensownych, żałosnych, debilnych i tak dalej, i tak dalej, czyli pasujących. Oha. Trochę chyba za późno skoczyliśmy. No tak, od razu lepiej. Nawet światło lepsze. Widać, że... Oż ty! Ło! <laughs> Uwielbiam te przeskoki, no. Cholera, miałem nadzieję, że go wyrzuci. Ja przeleciałem bez problemu, spadłem. A ten se powstał. Idziemy teraz. Dobra, tu mamy przeskoczyć. Nie zwróciłem uwagi, że tam na górze jest ten gościu, przecież można było go zajść od tyłu spokojnie. E, dobra, ja tutaj po prawej teraz mam zegarek ze stoperem, także tam będę co chwilę zerkać, żeby zobaczyć, czy czasem za długo was nie męczę swoją personą. Ale mam nadzieję, że nie będzie wam tu przeszkadzać. Księciu, księciu, co ty dzisiaj mi pokażesz? Aha, zmienisz się. Nie, o! Fara! Tak chyba się ona nazywa, nie? A zmienisz się, no pewnie, że się zmieni. Też mi się tak wydawało, że przed nami jest idealne miejsce, żeby użyć łańcucha jako bicza. No właśnie.
I cannot let Farah see me like this.
Worried she will prefer the new you?
Sharp skin, glowing eyes, melted face. I'm sure it'll be love at first sight.
No. Tak. Uwielbiam to ich rzucanie z celnością komputera, no co tu dużo mówić. No. A, tak. Gin, zabij! Znaczy się zabij go i nie gin. Coś jeszcze, coś jeszcze, nie? Aha, i co ja mam teraz zrobić? O, skrzynkę mam, okej. Tak, tylko że czas mi leci. A ja nie wiem, co zrobić. Fuck. Czy bym tu miał wejść? Tak.
Better luck this time.
Przeskakuj!
Is this necessary?
Dziękuję. Nie, na pewno to nie jest necessary.
Yes.
You're sure?
Yes.
Dobra.
Fine. Waste your valuable time rescuing the princess.
Trochę życia odzyskaliśmy.
I can only imagine what the Vizier is doing right now.
Ratujmy księżniczkę!
Probably expanding his army, torturing innocent citizens, deciding what kingdom to conquer next.
Bo to kurde.
What he should be doing is dying.
I have not forgotten my mission.
Podoba mi się, jak oni tutaj przelatują, tylko...
Could have fooled me.
Wow! Dlaczego on skoczył po prostu? Psst, lol, co to było? No, ona sobie macha przed, przed sobą tym mieczykiem i zadowolona jest. No, co ty robisz? No, no <laughs> lol, po prostu nie mam pytań czasami do tej gry. Coś jeszcze? Najgorsze, że w tej postaci nie wiem. Muszę się śpieszyć, a nie wiem, kiedy się kończy walka, kiedy nie. Eee, Jezu, no i co ja teraz? A tutaj pewnie. Mm, jeszcze nie tutaj. No. Kamera, tak, jak zawsze kamera. Cholera, nie tędy? Fuck, to jak? Ja zaraz zginę przecież. Cholera, ja zaraz zginę. Może tak? Aha, dobra, już wiem jak. Nie zwróciłem uwagi, że tutaj możemy wejść. Co prawda zostało nam bardzo mało czasu. I może się to skończyć w sposób bardzo nieciekawy. Gin! Dobrze! Gin i pozostań dobrym trupem. Dobra, trochę za wcześnie. Ale co tam? Tak! Gin, niewiasto pyły ci przeciwnej! Gincie dzbanki! Krzesełka? Cholera wie. Podnóżki? No tak. Dobra.
I really expected a little bit more from you.
Gincie podnóżki!
On the island of time, you were so focused, So dedicated.
Yy.
So selfish.
Eee,
Nonsense. You were simply trying to protect what was yours.
dobrze.
Where's the harm in that?
Look around. All of this destruction is my doing.
Dobra, niszczmy, niszczmy. Kto do mnie strzelił? LOL. Mm. Super. Czy to się stanie to, co myślę? Nie, nie stało się to, co myślałem, ale i tak się stało dobrze. Tylko że czas, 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 czas goni nas. Jak ja nie cierpię tego typu zagrywek na czas. Niż stołek. Nie ma piasek, jest piasek. Tak, tylko dlaczego nie zbiera tego piasku? Ktoś by mógł mi wytłumaczyć w końcu, dlaczego czasami piasek regeneruje życie, a czasami nie. Dobra, przynajmniej zostało mi wytłumaczone, jak robić bloki, których i tak nie robię, bo jeszcze nie było okazji, ale zostało mi to wytłumaczone. Woda jest, alleluja! Pozbyliśmy się tej debilnej, bezsensownej, żałosnej, przyspieszającej rozgrywkę postaci. Teraz możemy spokojnie lamić i powtarzać wiele razy jeden element. Bez strachu o to, że jest to bez sensu. Dlatego, że będzie to bardzo z sensem.
Traipsing through a brothel while your city falls apart. That's not what I call heroic.
I am here for Farah.
Haha. Wow.
You're not here for her. You're here for you. She made you feel guilty and you hoped you prove her wrong.
Ups, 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 tak!
Reasons for
<laughs> No nie wierzę po prostu.
being here are hardly selfless.
You do not know my motives, and you do not know me.
I am you, and the sooner you realize it, the better.
Ufa. To było dobre. Eee, podskoczysz tu? Podskoczysz. Dobry księciunio. Księciunio. Ups. Ups. Gin! I teraz tego. Dobrze, dobrze, dobrze. Pięknie, idealnie po prostu bebechy na zewnątrz. To znaczy piasek. Nie ma bebechów. Mm. Co to za przeciwnicy bez bebechów? Hej!
Farah!
What do you want?
E, cycków? Tyłka? Ciebie?
I have thought about what you said, and you are right.
Pikselów?
I...
Ojej!
Can't you see we're in the middle of a conversation?
No właśnie, to było to niegrzeczne.
If you really do desire death, kindly wait your turn.
No i ją wystraszyła.
I have killed most of the guards. It should be safe. Go and find the women. Free them. I will deal with her.
No tak. Kolejna kobieta, to oczywiście on się nią zajmie. If you know what I mean.
Wonderful work.
Save point!
You return to save Farah and then send her back into the thick of it while you run after this one.
Niedobrze, niedobrze, bardzo niedobrze, że save point.
Is this where I should resume the good? This is a fine place to start the next time.
Bardzo niedobrze, ale zobaczymy, jak to pójdzie z następnym serwem.
You know as well as I do that the brothel is no longer dangerous. But if I do not kill that sand monster, she will pose a threat to Farah.
Tak, burdel już nie jest bez... Już nie jest niebezpieczny. Okej. Uła. Goszy. Niedobra. Gosz, tak, zaraz zginę, no. Cholera. No. Trochę to zrąbałem. No patrzcie, przyblokowała i od razu walnęła. Aha. Dobra. No, jak ona to zrobiła? Gin, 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 gin. Tak, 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 gin. No. No. A, ale masakryczna walka. Nie wiem, czy się uda dzisiaj ją pokonać. Tak. To, żem w dobrym momencie to wcis- wczytał. No gdyby tak spróbować zwiać? Może tutaj to nie walka jest celem. Wow! Jeszcze nie mam piaska, no to ale zrobiłem. Uff, no cóż, wracamy w takim razie do walki. Może tutaj można ją jakoś inaczej pokonać. Bo jej strasznie wolno to życie spada. No ona bardzo dużo bardzo głupich kontr ma. Tak, tak, teraz porozmawiam o tym, że jest bezpiecznie w burdelu. Trzeba tam wysłać córki. Tak. Tak, no oczywiście, na start wylądowała, przyblokowała i zabrała mi jedną trzecią. Jeszcze nie mogę cofnąć czasu tam. No super. Dobra, ale spróbujmy. Sześć.
Aha, nie, ona nie przejdzie za nami. Czy jednak to my będziemy musieli później za nią przejść? Noc! Macie wrażenie, że to jest monotonne? Wydaje wam się. Nóż! Tak, i oczywiście kontra i od razu ja leżę, nie? No, przecież to jest masakra z tą jej kontrą. Mm. Nóż! No kurde, ta jej kontra to jest jakiś żart. Skur... No, super, tak. Ciekawe, ile nam się uda cofnąć. Aha, nie udało nam się cofnąć wystarczająco. Co, jeszcze raz mnie zaczniesz bić? Poprzednio jak zacząłem wstawać, to zacząłeś znowu combo. Dobra, jeszcze, jeszcze, jeszcze. Klikaj, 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 jakby od tego zależało życie sierot gdzieś.
No! No! Not now!
O, zmieniamy się? Ojej, jakaś to była wyjątkowo spektakularna zmiana dla odmiany. Teraz musimy się do niej dostać.
You should consider
No, <laughs> kurwa, widzicie, widzieliście to? Co, ona uciekać będzie teraz?
planning on giving chase, or do you want your enemy to escape? She mocks you, Prince. Go to her. Punish her!
Noż kurde! Bez sensu. Co ja mam zrobić?
She's too fast for you. Find a way to even the odds.
No właśnie, jak trzeba ją spowolnić? Trzeba ją jakoś spowolnić po prostu, no. To jak? Jak to zrobić? A, dobra. To jest zbyt oczywiste, żebym to wymyślił. To naprawdę było zbyt oczywiste. Uff, ale obok przeleciało. No, ale już, już jest coraz bliżej. Co prawda nie wiem, dlaczego cały czas w tą stronę idę, skoro można w obie. Dobra. Bierz ją, ogierze! Ciśnij po tych jej cyckach. Na pewno sztuczne są. I białe. To znaczy bielsze niż powinny. Nie to, że białe kobiety nie mają ładnych piersi, nie? Tak, to było wyjątkowo głupie z mojej strony. Ale do tego się już powinien się przyzwyczaić. Przeskakuj. Tak, może teraz już zginiesz? Czy teraz zginiesz, czy nie, jeszcze nie zginiesz? Jeszcze nie zginiesz, cholera, jeszcze raz chcesz przeskoczyć. Ciekawe swoją drogą, czy ja jej zadaję te obrażenia, jak się włącza animacja. Przeskoczmy sobie tędy dla odmiany. Uuu, nie ma przeciwnika. Dobra, wskakuj! I ciśnij ją! Ciśnij, ciśnij! Dlaczego ona od razu uciekła? Lol, co to było? Dlaczego ona tam od razu uciekła? No nie wierzę. Mm, no. A, bo pewnie tu musi zginąć.
Your time. The Vizier has already begun to transform.
O, tam wezyr, to wezyr, wezyr, wezyr to, wezyr tamto.
Of ours.
Rozbieraj się. Tak skakała, taki upadek ją zabił?
If I had some sands for every time someone
Said that to me. Oh, I do.
The women are free and headed to safety.
Okej.
It was right of you to return. Prince?
Okej.
You... You're one of them?
Tak. Tak.
No, Farah! This is not how it appears!
You're a sand monster! You lied to me all this time!
No! I have been tainted by the sands, this is true, but my mind and my heart are my own.
No zobacz, jaki jest przystojny.
Please believe me.
Stay away from me!
Nie, nie od takiego dekoldu. Bo chyba nie chciała nas zabić. Cholera.
Shall I continue my story from here, or
Czy chcemy zapisać? Chcemy zapisać oczywiście i chcemy skończyć dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że się dobrze bawiliście, że wam się podobało. Jeżeli nie, jeżeli tak, to zawsze możecie swoje opinie wyrazić w komentarzach pod tym filmikiem. Na obecną chwilę ode mnie tyle. See you all. Jeżeli podobało wam się to, co właśnie obejrzeliście i nie macie jeszcze dość, to na pierwszym kanale macie poprzedni odcinek z danej serii, na drugim kanale macie odcinek z jakiejś innej serii, która pojawia się na moim kanale. Chcecie być na bieżąco, chcecie niczego nie przegapić? Subskrypcja, Facebook to są właśnie miejsca, w które powinniście się udać, więc na co czekacie? Dajecie!